Skąd weźmiemy, Panie, chleb? Obok nas wielki tłum. Oto Pascha zbliża się, uczyń znak, uczyń cud. Chcę roznosić Twój chleb, Panie, chcę roznosić Twój chleb. Chcę, by życie mnożyło się, oto ja, poślij mnie.
Eucharystia jest czymś ważnym, jest takim źródłem y, życia człowieka, jak dla mnie. Miałam taką sytuację w parafii, że na przykład nie było księdza proboszcza i no, po prostu nie było mszy świętej, to przez kilka dni to po prostu było bardzo ciężko.
Chcę roznosić Twój chleb, chcę, by życie mnożyło się.
Człowiek jest takim, no właśnie, taką tęsknotą Pana Boga. I naprawdę mocno dziękuję Panu Bogu, że On przychodzi.
Chcę, by życie mnożyło się, oto ja, poślij mnie.
Że gdziekolwiek się pojawiłam, czy to było na praktyce nowicjackiej, potem na nowej placówce, za granicą, że to jedyne miejsce, które nie było obce, to było tabernakulum.
Twarz Mojżesza promieniała od, od spotkania z Panem. My się z Nim spotykamy w Eucharystii. To jest takie relacyjne spotkanie, kiedy yy, właśnie my się też z Nim spotykamy twarzą w twarz, tak jak Mojżesz się spotykał. W każdym miejscu na świecie, gdzie jesteśmy, też jest Pan Jezus obecny w Najświętszym Sakramencie po to, żeby się z nami spotykać, żebyśmy miały tą siłę, żeby później iść do drugiego człowieka i wchodzić w relację z drugim.
Błogosławię Twoje milczenie moim milczeniem.
Chcę uwielbiać obecność Twą. Moim milczeniem błogosławię Twoje milczenie. Moim milczeniem chcę uwielbiać obecność Twą.
Spotkanie z Jezusem Eucharystycznym, dla mnie adoracja jest w pewnym sensie przedłużeniem Jego obecności na Eucharystii.
Moim milczeniem błogosławię Twoje milczenie. Moim milczeniem chcę uwielbiać obecność Twą.
Nasze życie ma sens w Jezusie. Przychodzę przed tabernakulum, żeby odnaleźć ten sens.
Błogosław, łam, rozdawaj. Wziął, błogosławił, błogosławi, łamie i rozdaje. Wielokrotnie to boli, jest trudne, ale odnajduję w tym sens swojego powołania. Eucharystia jest dla mnie źródłem życia.
Twego chleba dawaj nam, objaw nam życie swe. Tyś jest pokarm, napój nasz, Tyś jest nasz życia chleb.
Że w miłości wszystko daje, sprawia radość. To, co się rozumie i to, co się, i to, czego się nie rozumie. Coś takiego.
Chcę, by życie mnożyło się, oto ja poślij mnie.
Z tej radości Jezusowej wypływa miłość wzajemna, życzliwość, radość i przyjęcie każdej siostry taka, jaka jest, i kochać ją w całej pełni. Tą miłością Jezusową.
Twój chleb. Chcę, by
Najważniejsze jest to, żeby była między wami miłość.